Tak tu sobie siedzę w niedzielę w ogrodzie. Zaraz muszę już wstać, bo idziemy dzisiaj na urodziny. Ale tak się cieszę, bo po pierwsze primo jest co zjeść w ogrodzie. Nawet nie chodzi o te papryczki, tylko o jabłonie, winogrona. Nawet dzisiaj rano dwie truskaweczki jeszcze z donic. Pomidorki. Mimo że to bardzo mały ogród. Ogródeczek właściwie. I sekundo, że kwitnie dużo kwiatów. W tym będzie szczyt kwitnienia róż właśnie około soboty, kiedy właśnie będą goście. Hortensje, róże. Jest bardzo, no i trzy, jak to się mówi, trzecie primo. Jest dużo zapylaczy, co w shortcie pokazałam. Jeszcze oprócz tych głównych róż i hortensji kwitnie barbula. O, tu proszę, na przykład jabłuszka. No właśnie, są też różne zmartwienia, na przykład, ale małe na szczęście, na przykład ta mała różyczka Babilon pokryła się cała chorobą, to jest pewnie plamistość, pewnie ją muszę wysadzić znowu do donicy, tak jak zrobiłam to z Wilakotu, która już odżywa, ale to są małe zmartwienia. Także tak się cieszę. Tu na przykład dziurawiec też kwitnie. Przekwitła już ta najbardziej pachnąca nowa róża duńska Kronprinsesse, natomiast z pachnących zakwitła CHARLENE de Monaco, drugie kwitnienie. Pięknie pachnie, podobna do Boskobel, a Boskobel niestety raz troszkę zakwitła, choć znowu w to poidełko się walna. Ale tu jest jej chyba za ciemno, muszę na nowy sezon coś wymyśleć. I jeszcze na koniec, żeby nie przedłużać, bo muszę się szykować w gości, to na pewno będę musiała przesadzić tą różę Lolę już do gruntu, także muszę coś tu wyrzucić, zawieźć do mamy. I ostatnia rzecz, którą chciałam pokazać, że będzie drugie kwitnienie róży Pompei. To jest niesamowita róża. Taka inna, podobna trochę do Pomponelli. Chociaż u mnie Pomponella gdzieś się zgubiła, gdzieś tu była i się zgubiła. Po prostu to niedobre pewnie dla niej stanowisko, ona lepiej rośnie u mojej mamy. Natomiast taka ciekawa właśnie w kształcie pączkowym.
Kulistym. Bardzo fajna róża i nawet po przycięciu zdrowo wygląda teraz. I w ogóle, czy to nie piękny widok? Pełno róż. Cieszy oko. Tu Lola, tam z tyłu neon i pewnie flamingo wymieszane. Tutaj właśnie rozkminiłam, że jest Gartenfreund jeden, Orienta Laila świetnie wygląda na tle tego derenia białego. Elegantissima, świetnie tu się skomponował, chociaż dereń mi tu zarasta, ale okiełznamy. No i jeszcze najlepiej to w shorcie też nagrałam, najwięcej zapylaczy jest na jazzie. Jazz wygrywa. Dobrej niedzieli.